By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Imię.
Monika Wezbicka.
Adres.
Nie wiem.
Gadaj. Gadaj.
5!
Jak ma na imię twoja kotka?
Kulka.
A jak ma na imię twoja mama?
Patrycja?
A jak ma na imię twoja babcia?
Stasia?
A druga?
Babcia Marzenka.
A dziadek?
Dziadek Jarek?
Jakie masz hobby?
Nie wiem.
Czym się interesujesz?
Interesuję się tabletem,
Pokaż go. A czemu się nim teraz nie bawisz?
bo się ładuje.
A, ładuję się. Dobra, to teraz powiedz coś o sobie.
Długo nie chodziłam do przedszkola. Wcześniej też chodziłam do przedszkola,
A czemu? A czemu nie chodziłeś do przedszkola?
Bo byłam chora.
Na co? Chyba na wora. <laughs>
<laughs> Nie, ja byłam chora na sierść. I nadal jestem chora na sierść.
A czemu taka nieuczesana jesteś? Przychodzisz do telewizji i taka nieuczesana?
No, dobra, to później.
To przerwę robimy na reklamy. <laughs> Tak? Powiedz wszystkim, przerwa na reklamy, zaraz wracam.
Pierwsza na reklamy, zaraz wracam, tylko się uczę.